Okej. Proszę Państwa,
Ty możesz zdecydować.
ale ładne stoją.
Wiesz, tak jak ja, pierwszy raz wziąłem, nie?
Stało parę ładnych. Proszę Państwa, proszę Państwa, dwudziesty drugi rok, jak się okazuje.
No oczywiście, ja mówię do niego, do Romka, patrz jaki ten, bo go wybierze, no.
Pięć dych nakulane.
No a ten zielony jest zajebisty, lepszy niż ten szary, kurwa.
Manualna. Kosztuje, proszę Państwa, dziesięć tysięcy pięćset euro. dziesięć tysięcy pięćset euro. A ten nie pamiętam. Diese zwei Liter? eins fünf, okej. eins fünf to nikt nie chce. Coś koło szesnaście. Bez dopadki, z serwisami. cztery czy pięć dych przebiegu.
Mit L E D.
A ten coś ko koło szesnaście. Mit, mit Kamera. Sitzheizung?
Nie?
Nein.
Ventilation.
<laughs> Keine.
Ventilation, Klima.
O, offen. Y,
Fajna sztuka.
Zweite.
Fajna sztuka, niecałe jedenaście euro, dziesięć i pół coś. Gubię się, bo tyle dzisiaj zobaczyłem, że heja. Coś tu się dzieje. Troszkę tańszego towaru. Troszkę bardzo taniego. Landzik. To? Asterka koło pięć i pół.
Jedenasty rok.
jedenasty rok. I taki ile?
No tak, ale to kupiłem, bo miałem za cztery osiemset.
No tak, no to to się trzy euro.
To pieniądz super.
Ja bym potrzebował, ale krótki, nie kombi, krótki i diesel.
Limuzyna.
O.
Limuzyna. Tu ładna, ale G T C.
Ale to nächste Woche muszę zarobić.
Przyjeżdżasz? <laughs>
Nie, żartuję.
Hallo, Dawid. Alles gut?
Alles gut. Keine Kunde, die Autos vierzigtausend Kilometer.
Automatik, Schaltze, Schalt.
Schalt, schalt.
Ich kaufe, ich kaufe das C drei, ja?
C dwa?
Ich kaufe letzte Woche C drei Automatik. Yy, jeden pięć niestety. Chodźcie dalej, opy. Im więcej tych aut, tym większy.
Nie, to nie może być. No, jeden plac kurwa bieja i do widzenia.
Jeden plac dwadzieścia aut, nie? A to na, jed na jednym placu masz tysiąc pięćset. <laughs> Siódemeczka za dziewiątkę, może byś to wziął.
Kurwa, jaki?
Żonie siódemeczkę taką, siedem cztery pięć w benzynie, żeby nie pomylić. A tu jest ciekawostka. Co na takim placu pan Alik przytachał takiego skubańca?
Teraz Kubańca, no. Ostro pociąg. dwudziesty rok, sto osiemnaście przebiegu kupił.
No? No to widzisz.
Ale podjechał pod, pod pana tira. Równiusieńko.
Ja, może to nie mam wydać.
No to jest, co to jest? Passat?
Volvo, nie ma to Volvo. A nie, to jest Passat, no.
Tak właśnie po tyle patrzę, czy Jetta, czy...
To jest po, po, po lampka.
Jaki ładny, jaki ładny, czekaj, jaki ładny. Może sobie wziąć, że ona mnie wymelduje zaraz chałupy. Ja tylko z sentymentu, ona nie zrozumie tego. <laughs> nie, zro... nie zrozumie. Nie zrozumie. Chodź, za nami idą, wszystko nam wykupią, trzeba lecieć szybciej. <laughs> Widziałeś to? Chłopy, ruchy! Chłopy, biegniemy. Cabrio żonie. Kaskada, co za nazwa w ogóle? Może ładna, może ja się nie znam.
Ja sobie dzisiaj rano kawę zrobiłem do te termosiku.
I masz do teraz.
Nie.
I gorąca.
I zapiłem się łyka w tym.
I wrzątek.
Kurwa ta kawa.
Trzy Mercedesy po trzydzieści euro, wszystkie nabyte.
O, już pakują chłopaki, no.
Wszystko wzięte naraz. No ja gratuluję oczywiście.
Baden, packen.
Do telewizji czy raczej nie? Raczej nie, oczywiście. Żaden kłopot.
Już odjeżdżam, miał dzwonić, jak idzie zawodach, to.
Nie dzwonił? Ech ci sprzedawcy.
No, nie, nie dał mu.
Dobrze idzie wszystko?
Pomału jak
Okej, tak jak wszędzie.
Jak zwykle, osiem dziennie, tygodniowo.
Osiem dziennie.
Tak?
<laughs>
Nie da się. Nie przeżyję, kurwa.
Troszkę tańszych towarów.
O, ale cudny był.
Zajebiste kolory.
Mm. Dla koloru wykupił tak do kompletu.
Dla koloru kupić.
Kolekcjoner.
A tu jest srebrno-rude. Jakby ktoś nie widział, to też ładne w kolorach.
O, zaprawka.
Znowu siedem, kuszące cię. Ale Omega.
Nie, to pięć, to jest piątka chyba, nie, siódemka, no.
siedem, siedem.
Siedem, ładnie.
Omega z zapłakanym okiem.
To kupię na
Omega Polift, tak? No tak.
Tak, trzy dychy dla niego?
A bez kół.
No tak, tylko pytam, nie?
Tylko akcyza wysoka, dziewiętnaście prawie procent.
No ale.
Zamknięte, prywatne, zarejestrowane. Zresztą Alek pozamykał. Jak ma rejestrację, to jest, to jest pana Alika. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.